Witamy bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Strefy Sportu.
Ostatnio za sprawą naszego strongmana Mariusza Pudzianowskiego sporo mówi się o M M A, czyli mieszanych sztukach walki.
Jesteśmy właśnie przed klubem sztuk walk Red Corner, gdzie spotkamy się z zawodnikami M M A i podejrzymy ich w trakcie treningu, a także weźmiemy w nim udział.
Na deser przygotowaliśmy dla Was wywiad ze znanym bokserem Mariuszem Cendrowskim, który jest założycielem Red Cornera.
Zaczynamy!
Skąd wziął się stereotyp, że M M A to tylko nielegalne walki w klatkach na śmierć i życie i taki sport, no powiedzmy, typowo dresiarski?
Znaczy jest z tym podobnie tak jak było kiedyś z kickboxingiem, że ta formuła była do pewnego czasu zakazana. Wtedy gdzieś się odbywały właśnie walki nielegalne. Tak samo jak formuła z low kickiem w kickboxingu też do pewnego czasu tych walk nie było. Dzisiaj K jeden jest najmodniejszym sportem w tej formule walki. Podejrzewam, że to ma tą genezę. Jest to teraz zalegalizowane, wszystko jest pod kontrolą, wszystkie walki w telewizji. Także teraz to wygląda zupełnie inaczej.
A M M A to mieszane sztuki walki. Z jakich dyscyplin najczęściej wywodzą się zawodnicy startujący w tej formule?
Znaczy wywodzą się z bardzo różnych, chociaż najlepsze osiągnięcia mają ci, co trenowali wcześniej jiu-jitsu. Jiu-jitsu, później bokserzy, zapaśnicy, judocy.
A czy M M A to sport niebezpieczny? Jakie są najczęstsze kontuzje?
Wbrew pozorom sporty walki, ogólnie tylko M M A, jeżeli się szanuje jeden zawodnik drugiego, nie ma dużo kontuzji. Kontuzje wynikają z przeciążeń różnego rodzaju, jest to trening o dużym obciążeniu, więc się pojawiają. Wbrew pozorom piłka nożna, gimnastyka artystyczna jest bardziej urazowa.
A ogląda nas na pewno dużo studentów, y, z Wrocławia. Czy w tym mieście są odpowiednie warunki do trenowania M M A?
Wiesz co, na pewno coraz lepsze, nie? Ten sport na pewno uczy jakiejś samodyscypliny, zaangażowania, jak każde sporty walki, nie? Uczą pokory, przede wszystkim szacunku dla innych. Warunki powstaje coraz więcej klubów, no ważne, żeby trafić na fajny zespół kolegów, żeby ten trening był przyjemny i dobrych trenerów.
A czy ten sport M M A ma szansę przebić po-, m, popularnością boks?
Wydaje mi się, że tak, ponieważ coraz większe pieniądze są inwestowane w ten sport, walki są bardzo efektowne. No, czyli to się sprzedaje, czyli media to kreują, w związku z tym na pewno na najbliższe lata będzie się dynamicznie rozwijał.
Mm, I moje ostatnie pytanie, co ty jako osoba trenująca i znająca się na M M A sądzi o Mariuszy, Mariuszu Pudzianowskim jako zawodniku? Czy, czy jest to dobre zjawisko, że to właśnie dzięki jego osobie ten sport tak zyskał na popularności?
Jest to na pewno tak, no, on chce się sprawdzić, jako strongman już się sprawdził, trudno go ocenić w M M A, bo widzieliśmy jedną walkę, która chyba trwała trzydzieści sekund. Jako Polakowi i zawodnikowi życzę mu jak najlepiej, a przyszłość pokaże, co może tam osiągnąć.
Już za chwilę na własnej skórze przekonam się, jak wygląda trening M M A.
Nazwisko Cendrowski znowu jest głośne w bokserskim światku, a to za sprawą głośnej walki z Damianem Jonakiem, z wyżej notowanym przeciwnikiem, którą zremisowałeś, mimo że walczyłeś ze złamaną ręką. Teraz stąd moje pytanie, czy sądzisz, że ta walka pomoże nabrać ci ponownego rozpędu w swojej karierze?
Tak, ta walka pozwoliła mi się przypomnieć polskim kibicom, aczkolwiek ja bez promotora, który działa na polskim rynku, nie miałem takiej okazji i takiej promocji właśnie jak miał Damian. Noty jego za osiągnięcia zosta-, znaczy, noty jego za osiągnięcia to jest chyba bardzo duża zasługa jego promotora. No, ja tutaj się przygotowuję, przygotowywałem sam własnymi, z własnymi, własnym pomysłem, własnymi środkami do tej walki i pokazałem, że stać mnie na, na dobry boks i gdzie tak naprawdę tak wielcy bokserzy polscy, którzy są przedstawieni, jak właśnie choćby nawet Damian Jonak, gdzie jest jego miejsce w szeregu.
Dlaczego zdecydowałeś się właściwie walczyć dalej z kontuzjowaną ręką, mimo że bolała pe- zapewne bardzo mocno i jednak walczyłeś dalej?
I boks jest taką dyscypliną, ja kiedyś nawet to sformułowałem, jest to też wokół tego sportu można wytworzyć wielką filozofię życia. Ja większą połowę swojego życia boksuję, przekładam swoje życie troszeczkę w ten, w ten sport i mówię tak jak w życiu, dopóki stoisz, to walczysz. No, doznałem kontuzji jednej ręki, ale miałem jeszcze jedną rękę. Dlaczego miałem się po-, poddać, prawda?
Z twoich słów y, możemy wnioskować, że no, cechuje cię bardzo duża ambicja, zatem na pewno polskich kibiców interesuje, czy możemy spodziewać się rewanżu z Jonakiem?
Remis dla Damiana jest to bardzo, no, prezent. Dla mnie jako kibica, znaczy dla mnie jako boksera na pewno niedosyt, aczkolwiek yy, ja, tak jak mówię, ja nie mam promotora, ja sam się promuję, no, głową muru nie rozbiję. Przekładam swoją pasję, zakła-, zakładając swój klub sportu walki. Między innymi teraz pracuję z młodzieżą, w ogóle z ludźmi, Red Corner super mi się rozwija, tu, tu, tu się spełniam. Aczkolwiek nie czuję się mimo woli, jak już mi stwierdzano nadgórnie, że, że już jestem starym zawodnikiem, wypalonym i tak dalej.
Wspomniałeś o problemach z promotorami. Swego czasu podpisałeś kontrakt z Donem Kingiem. Jak z perspektywy czasu oceniasz tą współpracę?
King daje wszystkim zawodnikom swoją walkę o pretendenta albo chociażby no, doprowadza do walki o Mistrzostwo Świata. Patrząc na polskie warunki, ja cały czas szukałem doznań. No, skoro mnie tutaj przez dłuższy okres czasu nie chcieli promotorzy, no wiadomo, jest to ścisła grupa ludzi, która współpracuje, nie była moją osobą zainteresowana, Pokazał się Don King, uważałem, że kontrakt miałem bardzo fantastyczny i dobrze podpisany i to nie była rola, że tak powiem, i wina promotora, że, że po prostu moją osobą on się nie interesował, bo on zawodników miał wielu na pęczkę, ma od tego ludzi.
Czy żałujesz, no powiedzmy sobie szczerze, niezbyt udanych Igrzysk Olimpijskich z dwutysięcznego roku w Sydney, na których dosyć szybko odpadłeś?
Co cię nie zabije, to cię wzmocni. No wtedy jak wygrywałem turnieje kwalifikacyjne, turnieje międzynarodowe, wygrywałem z zawodnikami, którzy później właśnie zdobywają medale na dużych arenach, a ja gdzieś tam dochodzę do strefy medalowej lub przegrywam walkę przy remisie jednym punktem albo w jakichś dziwnych okolicznościach, to ten dosyt do mnie, wiadomo, że, że strasznie duży niedosyt czułem, aczkolwiek tak czułem się silny mocnie, że mimo woli na wszystkie sposoby sobie poradzę i, i przywiozę ten medal. Aczkolwiek muszę przyznać z całą, z całą odpowiedzialnością za to, co mówię, że wtedy olimpiada mnie przerosła.
Nie boisz się, że hegemonia boksu zostanie zagrożona przez orientalne sztuki walki, które stają się coraz bardziej modne?
Wcale tu nie rywalizował, czy boks, czy M M A, czy K jeden, czy, czy sport walki. Wrocław, tu na Dolnym Śląsku, tak jak jest pełno, pełno klubów, gdzie, gdzie są sporty walki. Zauważyłem, to tak samo jest i w Krakowie, w Warszawie, to pojawia się wszędzie. I dobrze, im więcej, tym lepiej. Niech młodzież wybiera, niech na każdym podwórku. Moim, moim marzeniem jest, żeby Red Cornerów była co, co dzielnica.
Jak wiadomo, jesteś współtwórcą również organizacji Blue Corner. Powiedz, do kogo oferujecie pomoc, do kogo skierowana jest oferta całej fundacji i skąd w ogóle wziął się pomysł na zrobienie takiej fundacji?
Naprawdę ta fundacja jest zgłoszona do, do młodzieży, która teraz ma, tak jak wcześniej wspomnieliście, była mowa o, o tych, która ma pomysły niesamowite. Ja miałem pomysły, ale teraz pomysły młodzież ma jeszcze większe. No, wielk-, moje marzenie jest, żeby ta fundacja naprawdę pomogła, bo nie ma to jak, jak pomożesz komuś. I, i, i jednak no, dobro jakoś, tak jak mówię, nie zdobyłem tego medalu, ale wierzę w to, że wychowam kogoś, wierzę w to, że będę miał mistrza olimpijskiego amatorskiego, bo jeszcze w zawodowstwie nie, nie naprawdę, jeszcze zapaliło się światełko w tunelu, są propozycje jakieś w moją stronę, które rozważam. Na pewno jakieś, jakieś fajniejsze walki wybiorę i, i postaram się jeszcze ludziom, kibicom dać adrenaliny i dopóki będę miał zdrowie i mi to pozwoli, będę boksował.
To już wszystko, co dla Was przygotowaliśmy w dzisiejszym odcinku Strefy Sportu. Do zobaczenia już wkrótce.